Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. Kolejny dzień TOTY. W dzisiejszym odcinku robimy masę kontentu, otwieramy nagrodę za Division Rivals, paczki 10 razy 83+ i wiele, wiele więcej. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście zaczynamy od nagród za Division Rivals. Udało mi się wbić ulepszone nagrody, nie spadając z ligi drugiej, także super po prostu. I zaczynamy od player picka 1 4 85+, także zobaczmy. Neuer, Dybala, Tone oraz Xhaka. No weźmiemy sobie tutaj Informa. I w drugim player picku zobaczmy, czy będzie tutaj niebieski kolor na razie. No i niestety. No weźmiemy sobie, niech będzie Marquinhos 87. Także słuchajcie, mega paczka, jest to paczka wymienna, mamy tylko i wyłącznie Informa. No ale oczywiście Inform się przyda. Teraz leci paczka chyba za 100 albo za 125 tysięcy, gwarancja 84. Ale nawet nie mamy tutaj walkoutu. Teraz słuchajcie, leci paczka dwóch piłkarzy nie 87, są tutaj do trafienia specjalne karty. Zobaczmy, mamy chyba Centuriona i to będzie chyba Karim Benzema, bo już go trochę poznałem po sylwetce, ale zobaczmy, na kogo on się zamieni. No Karim Benzema to jest chyba spoko trafi, 89 i zamieni się na Donnarummę, 90 overalla, naprawdę dwa bardzo solidne fodery, no bo Benzema kosztuje 40 tysięcy. Teraz paczka 30 piłkarzy nie 80 plus, niestety złota karta, no ale mamy chociaż ten walkout, nie? Ewa Pajor. I teraz paczka 40 razy 80, zobaczmy. No niestety złota karta, mamy chociaż ten walkout. I mamy jeszcze Informa, spoko. Paczka za 30 monet, warto spróbować, słuchajcie. <laughs> Niestety nie. Także tak prezentuje się ekipa, przejdźmy teraz do pierwszego spotkania w kwalifikacjach do FUT Champions. No niestety ekipy pierwszego rywala sobie nie zobaczymy. Smith w polu karnym, no już te strzały po krótkim słupku nie działają. Ale zobaczmy, może Cole Palmer, taka fineska, nie wiem, jakim cudem ten DH tego nie złapał. O, ale piękne podanie od pani Smith, czy Palmer to skończy? Fineska! O, co on broni, ty? Ze Roberto w polu karnym, słuchajcie, brawo Jaszyn, ale dobitka i to jest gol. No dawaj tego Zidana, słupek. O Jezu, ale błąd w obronie i Turam, Turam, po krótkim słupku pięknie Jaszyn. Oj, Smith pięknie do Pedro Neto, no to musiała być, słuchajcie, bramka. My przed polem karnym, wspaniałe uderzenie, mamy 2-1. Oj, oj, no i to pewnie będzie bramka Turama, brawo Jaszyn. Super podanie do Dużego i Smith 3-1, petarda. O, ale mnie zrobił tym Mahrezem, <laughs> ale się przesunąłem Jaszynem, pięknie. Palmer, o, ale fineska. Oj, Zidane, Zidane do Palmera i Palmer, praktycznie pusta bramka, 5-1. Oj, oj, Mahrez, ale piękne wykończenie. Co to jest w ogóle za karta Mahreza? Bardzo dobrze się pokazuje.
No jakim cudem, Jezu, Jaszyn w tym meczu jest niewiarygodny. Smith w polu karnym, nie mam pojęcia, w jaki sposób ona to zrobiła, ale udało się. Smith przed polem karnym, no De Gea to obronił. Ale Guendouzi dał piłę do Palmera i Palmer z lewej nogi. No dobry jest ten De Gea. Thuram w polu karnym i zobaczmy, <laughs> oj, czemu ty, przyjacielu, uderzasz po krótkim słupku? Palmer przed polem karnym, o Jezu. Oj, Zé Roberto, <laughs> ale Saliba go czyści, ale jeszcze się utrzymuje przy piłce, pięknie Udogie. Wygrywamy to spotkanie. Dzięki temu otrzymaliśmy w sumie tego Sancho 90, który wygląda naprawdę bardzo przyjemnie i myślę, że nawet możemy sobie go wytestować zamiast tego Riberiego. Pierwsza paczka 10 razy 83 daje nam złotą kartę z walkoutem chociaż, fajnie. Ruben Dias, João Cancelo oraz Rice, jaka paczka. I druga paczka 10 razy 83, po raz kolejny mamy tutaj złotą kartę, mamy ten walkout, na pasik to będzie Griezmann, widziałem po fryzurze. I jeszcze Med 86 i Ruben Dias, jakie te paczki są dobre. Trzecia paczka 10 piłkarzy ocenie 83, po raz kolejny złota karta, tym razem nie mamy nawet walkoutu. Ale mamy za to dwa informy. Tak jak mówiłem, wytestujemy sobie teraz tego Sancho, przejdźmy do drugiego spotkania w kwalifikacjach do FUT Champions. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Jest średnia, ale zobaczymy, co rywal potrafi. Oj, ten Sancho jak na razie bardzo przyjemny drybling i bramka w drugiej minucie. W debiucie. No dobra. Guendouzi, pani Smith i pani Smith pod cinką nie trafia w bramkę, słuchajcie, ale mamy pauzę od przeciwnika i czy to będzie rage quit? Dokładnie tak, szybko poszło. I dzięki temu możemy sobie odebrać już pełną ewolucję Udogiego, który będzie miał overall 89 i takie statystyki, petarda. Rozpoczniemy sobie teraz ewolucję Diogo Dalota, bo uważam, że on tego potrzebuje. Tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala Casillas 93, Charlton, Baggio, Sokrates, bardzo fajna ekipa. Dobra, to będzie kolejna sytuacja Sancho, Sancho w polu karnym, bardzo fajne to było i powiem wam, że ten Sancho mi się podoba, czy to będzie kolejny rage quit? Dokładnie tak. Także teraz poczekam sobie na godzinę 19, otworzymy sobie kolejne paczki 10 razy 83, zobaczymy, co pojawiło się w FIFA, także jeszcze oglądajcie, bo może coś jeszcze ciekawego trafimy. Dobra, słuchajcie, także jest po godzinie 19 Cristiano Ronaldo oraz Show. Właśnie w tym momencie trafiałem do paczek w wersji Toty. Jako 12 zawodnik oraz 12 zawodniczka. Śmieszna sprawa. Teraz w paczkach mamy do trafienia karty Toty oraz karty wyróżnienia Toty. Także naprawdę jest co trafiać, także no spróbujmy coś trafić jeszcze, nie? Paczka 2 razy 84, zobaczmy! A niestety złota karta. Kolejna paczka 10 razy 83, może jakaś karta wyróżniona Toty? Niestety nie, nawet nie mamy walkoutu. Dzisiaj w SBC pojawił się Phil Foden, który statystyki ma po prostu kosmiczne. Trzeba przepalić 12 składów i ma tylko 4 na 4.
Ja go osobiście nie robię, karta wygląda naprawdę po statystykach wspaniale, naprawdę, ten dribbling, strzały, tempo, podania, fajna karta. Kolejna paczka 10 razy 83, proszę, o Jezu, już się podnieciłem delikatnie, to tylko jest inform, 85 przynajmniej. Także tak prezentuje się ekipa następnego rywala w kwalifikacjach do FUT Champions, Bellingham, Bow, Gakpo, Sancho również na lewym skrzydle, no zobaczymy, co ten gościu potrafi. Oj, ten Palmer, Palmer po krótkim słupku, ale Casillas. Udogie z główki, potężna główka to była. Może Sancho jakaś fineska, o Jezu, ale jeszcze się utrzymał, pusta bramka była, oj Sancho! Nie trafia w bramkę. Co ten gościu robi? No czemu on, nie no, czemu każdy dzisiaj chce wychodzić z tych meczy? Nie rozumiem tego. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ekipa rywala w spotkaniu o 5-0 w kwalifikacjach do FUT Champions. No chyba dzisiaj cały czas gram na Casillasa tego w wersji Toty. No jak na razie nie pokazał się jakoś wybitnie. Ale podanie do Sancho i Sancho przed sytuacją prawa noga, to jest jego kolejna bramka 1-0. Pedro Neto, przejęcie piłki, zobaczmy. Zrobił Van Dijk'a, podajmy go. Ej, no to miało być do Smith. Jakie to było dziwne. Pięknie, Guendouzi, super przejęcie i dawaj Smith, wyjść na wolne pole, wyprzeć tego Van Dijk'a, no. To jest zwykły Van Dijk. Nie no, to musi być spalony dobrze. Nie no, jeżeli chodzi o dribbling, to ten Sancho jest naprawdę wspaniały, ale on tak poza tym strzela już drugą bramkę i to z takiego kąta, fineską. Jak na razie mi się podoba generalnie. Ale to rozegrali chłopaki i pani Smith kończy tą akcję i mamy już 3-0. Zobaczmy, pani Smith może z tego miejsca fineska perfekcyjnie. I to będzie, słuchajcie, kolejny rage quit. Zagrałem dzisiaj 5 spotkań w kwalifikacjach do FUT Champions. Wygrałem wszystkie 5, z czego chyba 4 albo 3 to były rage quity, więc jestem naprawdę w dobrej formie. Także myślę, że moi przeciwnicy FUT Champions mogą się bać. No, także słuchajcie, no pierwsza ranga, no wydaje mi się, że udało się już bić w tej edycji FC piątą rangę w kwalifikacjach do FUT Champions. Nie jest to jakiś niesamowity sukces, ale dzięki temu odbieramy sobie ewolucję Diogo Dalota, któremu chyba fizyczność się polepszyła. Nieważne. Mega paczka, jest to paczka wymienna, to są oczywiście nagrody za kwalifikacje, w których nawet nie ma walkoutu. Teraz paczka zawodnika 85+ wymiennego. Teraz po raz kolejny złota karta i to nawet nie ma walkoutu. Czyli naprawdę bardzo mocny plus obok tej piątki. Paczka 11 piłkarza w cenie 81, zobaczmy. No niestety nie, nawet nie mamy walkoutu po raz kolejny. Także słuchajcie, szósta paczka 10 razy 80. Czyli to jest po raz kolejny złota karta. No kurczę, no mogliby dać chociaż jakieś wyróżnienie to ty. Jakiegoś Leo Messiego czy coś takiego. Niestety nie. Zrobiłem sobie paczkę 86 combo upgrade, także zobaczmy, co tutaj można trafić i mamy kartę wyróżnienia Toty i zobaczmy, kto to będzie. Bramkarz z Francji, będzie Mike Maignan, ale czy on ma kartę wyróżnienia, czy to będzie jakiś podwójny walkout? No mam nadzieję, że to jest podwójny walkout.
No niestety nie, to jest Mike Maignan po prostu wyróżniony, ale no trafiliśmy kartę Toty, tak, 89, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Mike Maignan, który kosztuje teraz prawie 100 tysięcy, no oczywiście cena pewnie za chwilę spadnie, no ja go nie będę zmieniał za mojego Jaszyna, bo uważam, że Jaszyn jest super bramkarzem. Ale no słuchajcie, no dajcie znać w komentarzu, czy udało wam się trafić już jakąś kartę wyróżnienia lub zwykłą Toty. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.